wchodzi nowelizacja ustawy o obronie ojczyzny, która ma przeciwdziałać szpiegostwu, a całość dotyczy znaku w końcu ustalonego zakazu fotografowania. I niestety ponownie dostajemy informację bardzo jasną, bardzo mocną z polskiego rządu, że ten kraj jest całkowicie z kartonu. Z tego tytułu choćby Straż Miejska, Policja, Żandarmeria Wojskowa otrzyma podstawę prawną do karania osób nagrywających lub fotografujących miejsca objęte zakazem. I te miejsca będą oznaczone specjalnym znakiem zakazu. Jak donoszą artykuły, nawet 25 tysięcy miejsc w Polsce może być objętych zakazem fotografowania. Proszę Państwa, na choćby YouTube jest taki popularny kanał, który ja uważam, że robi bardzo ważną i bardzo pożyteczną pracę. Jest on o nazwie Audyt Obywatelski. Ten pan jeździ po różnych obiektach, które moim zdaniem nie są strategiczne, ale jeździ po tych obiektach i nagrywa kamerą po to, czy wyjdzie do niego jakaś tam służba i czy się do niego przyklei, prawda? I bardzo często, a w zasadzie prawie zawsze, na tym kanale ten pan udowadnia, moim zdaniem bezimienny bohater, że w Polsce prawo nie tylko jest łamane co do swobód obywatelskich, jest praktycznie wszystko robione tak, że służby w zasadzie traktują obywateli jak szkodników, traktują polskich obywateli jak inwentarz. Proszę Państwa, bądźmy poważni. Jeżeli ten znak teraz został ustanowiony i on będzie już obowiązywał, to znaczy, że ten pan z audytu obywatelskiego na wielu różnych miejscach nie będzie mógł choćby nagrywać swoich materiałów, prawda? Tutaj nie ma się z czego cieszyć, bo dotyczyło to różnych firm, które nie mają się nijak do choćby zakazu fotografowania. Ale nie w tym jest problem, że ten kraj jest z kartonu. Problem jest o wiele głębszy i o wiele bardziej rozłożysty. Rząd już ma chrapkę na to, żeby nawet 25 tysięcy miejsc, czy proszę Państwa, zdajecie sobie sprawę z tego, że 25 tysięcy miejsc to nie jest tyle baz wojskowych w Polsce. A nawet jakby było, to powiedzcie mi, jeżeli tak się boją szpiegów, to czy ta większość baz w Polsce nie jest dziwnie zlokalizowana w centrach miast? W samym centrum miasta, gdzie każdy człowiek z bloku może z góry patrzeć na tą bazę z lornetki chociaż. Albo przyznacie, w centrum miast, gdzie dookoła są ulice, domy i życie się toczy. Normalne, cywilne. To teraz ten znak zakazu fotografowania będzie na każdej jednostce, ale i w różnych firmach typu Orlen, gdzie tylko ktoś z zewnątrz może budynek nagrać. Ten zakaz fotografowania, który będzie wyglądał mniej więcej w ten sposób, który Wam się wyświetlił teraz, mówi, że nie można używać oczywiście aparatów, kamer czy telefonów komórkowych, prawda? Czyli nie można po prostu Fotografować. Chociaż z drugiej strony, ale nagrywać <laughs> film to nie jest fotografia, ale bądźmy poważni. Proszę Państwa, mam dla Was kluczowe jedno pytanie. Bardzo ciekawe. Mianowicie, powiedzcie mi, czy szpiedzy w Waszym wyobrażeniu to są ludzie, którzy idą z wielką najlepiej kamerą telewizyjną i nagrywają cokolwiek, albo aparatem cokolwiek nagrywają, czy telefonem? Czy jak ktoś jest prawdziwym szpiegiem, to on ma kamerę taką HD, Ultra HD, w guziku na przykład. I ona wygląda normalnie jak guzik. Albo w oprawce okularów choćby. Albo w czymkolwiek innym. Jeżeli jest prawdziwym szpiegiem, to on ma tą wielką kamerę i chodzi i nagrywa, czy jednak ma w dzisiejszej technologii w czymkolwiek tą kamerę, gdzie ta kamera jest zupełnie, absolutnie niewidoczna? No, to jest ciekawe pytanie, prawda? To dla kogo jest ten zakaz robiony mianowicie tak naprawdę? Teraz jak samochód będzie jechał z wideorejestratorem, to ma w danym momencie wyłączać ten wideorejestrator, czyli zbliża się, bo są drogi, bo te jednostki i tak dalej są przecież w centrach miast lokalizowane, to w danym miejscu czy już dostanie jakiś znak na drodze, że w tym miejscu wyłącz nagrywanie, bo jest to zakazane, bo kątem kamery też możesz widzieć płoty tych budynków czy jednostek. Oczywiście, proszę Państwa, my żyjemy w kraju absurdalnym. Żyjemy w kraju, który można nazwać w pewnym sensie wariatkowym. To znaczy, że prawo, jakie powstaje tutaj, jest zawsze prawie absurdalne. Jest prawem takim, jakim można się spodziewać po tych politykach, których mamy, czyli komunistów, pseudo, zamordystów i przestępców. I nic więcej. Bo kiedy już sobie myślę, że odpowiedzieliśmy na pytanie, czy prawdziwy szpieg nagrywa z telefonem, chodzi i nagrywa jednostkę, czy jednak miałby bardziej subtelną kamerę, to kogo będą ścigać? Będą ścigać dzieciaków, czy jakichś innych ludzi, którzy normalnie nagrywają to. Prawdziwy szpieg normalnie przejdzie, nagra, jeszcze pewnie przyleci ważką taką elektryczną, nie? Tam na jednostkę, nie dronem, tylko ważka. <laughs> Ale to są tylko teorie, że insekty mają już na sobie kamery. Chociaż tak naprawdę kto wie, czy nie. A więc ten zakaz fotografowania kogo ma tak naprawdę chronić i przed kim? Bo przed prawdziwymi szpiegami na pewno, i to każdy z Państwa sobie zdaje sprawę, że nie będzie to broniło. Prawdziwy szpieg to dla niego będzie to przy dzisiejszej technologii śmieszny zakaz. A więc ten zakaz ma służyć tak naprawdę do gnębieniu zwykłych Polaków, takich normalnych Polaków, którzy widzą ładną fabrykę, by chcieli nagrać zdjęcie, a może by tam jeszcze widzieli jakiegoś skorumpowanego polityka, że dziwnie się kręci nasz, albo że dziwne, co więcej transporty z Polski wyjeżdżają, znikają bez śladu, może ktoś się by zainteresował tym, że gdzieś znika mienie z magazynów, to teraz już Polacy nie nagrają tego, żeby potem były dowody i ktoś mógł sobie dochodzić do jakichś roszczeń, czy jakaś prasa choćby. To tych będą ścigać, Polaków, czyli tak jak zawsze. Natomiast prawdziwy szpieg, dla niego nic się nie zmienia. Dla nich się nigdy nic nie zmienia, bo to nie dla nich prawo jest tworzone i zakazy fotografowania. Te rzeczy są tworzone dla Polaków, żeby ich gnębić. Bo tak są robione. Przecież każdy sobie z Państwa zdaje sprawę, że one nie będą w najmniejszym stopniu uderzały w prawdziwych, tych rzekomych szpiegów, dla których rzekomo zostały wymyślone. Tylko będą uderzały w samych Polaków, w zwykłych, najnormalniejszych ludzi. No i proszę Państwa, wracamy bumerangiem do absurdów. O ile takie zakazy może jeszcze w czasach, powiedzmy sobie, 70. miałyby miejsce i sens, chociaż też już nie bardzo, bo wtedy też już były mikrokamery, mikroaparaty szpiegowskie, to dzisiaj takie zakazy udowadniają tylko, że ten kraj jest z dykty, bo on w najmniejszym wypadku nie będzie dotyczył szpiegów. Dla nich to jest coś, co nie istnieje, ten zakaz fotografowania, co nie ma do nich żadnego odniesienia. Całość ta będzie dotyczyła niestety tylko nas. O ile mnie nie interesują takie jednostki i ich nagrywanie, to nie oszukujmy się. Proszę Państwa, czy wiecie, że nad naszą ziemią, nad całą Polską przelatują tysiące satelit? Czy wiecie, że w kosmosie jest tysiące satelit i wiele z nich ma bardzo, tak jak choćby Google, jak przeglądacie sobie mapy, tak, to wybieracie sobie obraz satelity z góry, prawda? Oczywiście te mapy są rzadko odświeżane, nie dlatego, że satelita rzadko tam fruwa nad naszym krajem, tylko dlatego, że po co im ciągle odświeżać i miliony terabajtów tam zrzucać na swoje dyski, jak mogą odświeżać obraz taki co parę lat. Ale przecież inna satelita, taka sama jest w geoportalu, prawda czy nieprawda? A Bing ma swoją satelitę i wiele innych różnych korporacji, firm i tak dalej ma własne satelity, które nagrywają obraz HD z kosmosu. Takie mają obiektywy, gdzie możecie ten obraz, tak jak choćby na mapach Google, ale jeszcze bardziej na geoportalu sobie sprawdźcie. Możecie obraz mocno przybliżać i widzieć, co tam dokładnie się dzieje. I one nie muszą, te satelity, rejestrować obraz tak, że jest z opóźnieniem o rok. Satelita leci, może na okrągło rejestrować. Przecież nie wyłącza nagle zwierciadła, jak leci nad bazą wojskową czy czymś innym. Czy te satelity też będą zestrzeliwane, które mogą to widzieć? A może tam jakiś policjant lub straż wojskowa, a może tam żandarmeria wojskowa do kosmosu poleci i tą satelitę tam sprawdzi, proszę Państwa. Brzmi to absurdalnie, prawda? Ale my żyjemy w absurdalnym kraju. Kiedy takie zakazy wchodzą, one tylko udowadniają, że ten kraj to jest fikcja. To jest nic więcej niż tylko po prostu mokry karton obszczany przez jakiegoś psa, a nie poważne państwo. W poważnym państwie nawet by nie powstały takie rzeczy jak o obronie ojczyzny. Co się znajduje w tej ustawie?
Dla Polaków wszystko jest obojętne. Ważne, żeby były ziemniaki tanie w Biedronce. To jest dla Polaków ważniejsze niż to, co się znajduje w takiej ustawie, która jest w zasadzie, moim zdaniem, społecznie szkodliwa. Społecznie udowadniająca, że Polacy, że oni są inwentarzem, nie są obywatelami mającymi własne prawa, tylko są inwentarzem, który można jak bydło zagnać do zagrody. Jak będzie się chciało jakiemuś politykowi i będzie taka dla niego oczywiście potrzeba, bo nie dla państwa. Teraz doszedł zakaz fotografowania już oficjalny, który będzie uderzał tylko w zwykłych, najzwyklejszych Polaków i znowu będzie pretekstem do gnojenia zwykłych Polaków, bo przecież nikogo innego. Żyjemy w kraju takim, jakim żyjemy, bo sami Polacy swoimi wyborami bezmyślnymi wybierają wszystko, co najgorsze dla nich samych i dla przyszłości tego państwa. I chciałoby się rzec na koniec tylko tego filmu: das widania, uwidiem da skora. <laughs> Albo jakoś tak. I teraz zasiałem w państwu ziarnko niepewności, ziarnko zwątpienia, czy to może nie on jest przeciwko tym zakazom, bo on będzie. I tym właśnie ziarnkiem niepewności dla państwa żegnam się i do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się, dobrego dnia, cześć!